Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Niekontrolowany zapłon mieszanki paliwowo-powietrznej może prowadzić do zniszczenia części grupy cylinder-tłok. W artykule zastanowimy się, czym jest detonacja silnika, jakie są jej przyczyny i konsekwencje. Spalanie mieszanki paliwowo-powietrznej. Niemożliwe jest zrozumienie, dlaczego dochodzi do detonacji bez zrozumienia normalnego zapłonu mieszanki paliwowo-powietrznej, zwanej dalej F A M. Kilka stopni przed G M P iskra jest dostarczana przez świecę, powodując zapłon mieszanki paliwowo-powietrznej. Front płomienia zaczyna rozchodzić się od elektrody, gdzie znajdowało się początkowe centrum, do ścian komory spalania. Jeśli kąt wyprzedzenia zapłonu, zwany dalej kątem wyprzedzenia, został prawidłowo dobrany, to około dziesięć o po G M P w komorze spalania powstaje maksymalne ciśnienie spalania. W tym momencie tłok znajduje się w położeniu, w którym energia uderzenia w ramie generuje maksymalną siłę obrotową korby. Chociaż zapłon mieszanki ma miejsce przed G M P, a zatem tłok jest poddawany energii opóźniającej, pozytywna strona jest znacznie bardziej znacząca. Najważniejszą kwestią jest przyłożenie siły do tłoka w momencie, w którym dźwignia pozwala na uzyskanie maksymalnego momentu obrotowego. Płynny zapłon mieszanki pozwala osiągnąć ten efekt. Definicja. Detonacja silnika to spontaniczny zapłon T P V S, charakteryzujący się dużą prędkością rozprzestrzeniania się frontu płomienia. Jak widać, detonacja ma charakter przeciwny do normalnego spalania. Główną cechą zapłonu detonacyjnego jest prędkość rozchodzenia się fali. W tym przypadku porównanie do fali uderzeniowej jest bardzo trafne. Po przyłożeniu iskry średnia prędkość wzrostu spalania wynosi dwadzieścia do trzydziestu metrów na sekundę. Prędkość fali uderzeniowej w momencie detonacji paliwa sięga dwa tysiące tysięcy metrów na sekundę. Oczywiście nie skończy się to dobrze dla silnika. Fala uderzeniowa demoluje centrum zapłonu uruchamiane przez świecę zapłonową, uderzając w ścianki komory spalania. Fala uderzeniowa tworzy rezonujące uderzenie, które objawia się dzwonieniem podczas pracy silnika. To właśnie ten dźwięk pozwala stwierdzić, że detonacja występuje w jednym lub kilku cylindrach. Charakter występowania.
Zrozumieliśmy, czym jest detonacja silnika, ale co jest warunkiem jej wystąpienia. Detonuje w komorze spalania nie tylko paliwo, ale także olej, który pozostaje w komorze spalania podczas niepełnego spalania mieszanki paliwowo-powietrznej. Wróćmy do procesu spalania. Na początku zapłonu mieszanki paliwowo-powietrznej od iskry, proporcjonalnie do rozprzestrzeniania się frontu płomienia, następuje wzrost ciśnienia w komorze spalania. Nieuchronnie wzrasta również temperatura. W tym momencie na obrzeżach T J we wnęce komory spalania, gdzie nie dotarła jeszcze fala spalania mieszanki, rozpoczynają się reakcje przedpłomienne. Innymi słowy, cząsteczki benzyny zaczynają się rozpadać pod wpływem temperatury i ciśnienia. Rozpadające się cząsteczki paliwa bardzo łatwo ulegają zapłonowi. Dlatego też, jeśli temperatura jest zbyt wysoka w jakimś miejscu w komorze spalania, prowokuje to spontaniczny zapłon cząsteczek paliwa. Teraz mamy już jasność co do przyczyn detonacji silnika. Ale dlaczego prędkość fali uderzeniowej podczas detonacji jest znacznie większa niż po przyłożeniu iskry? W silniku cywilnym ciśnienie w przestrzeni nadtłokowej w momencie, gdy tłok osiąga G M P, wynosi około dwanaście atm. Front płomienia rozchodzący się od iskry powoduje wzrost ciśnienia w pozostałej przestrzeni. Dlatego ciśnienie, na przykład w pobliżu górnej ścianki cylindra, może osiągnąć pięćdziesiąt do sześćdziesięciu atm. Z tego powodu prędkość samozapłonu cząstek jest znacznie większa niż prędkość cząstek zapalanych przez iskrę. Przyczyny. Czynniki powodujące pojawienie się detonacji: niedopasowanie liczby oktanowej paliwa, niedopasowanie stopnia sprężania. Jeśli w wyniku prac naprawczych zwiększono stopień sprężania, tankowanie benzyny tej samej marki może prowadzić do detonacji. Bardzo łatwo jest dopuścić do takiego niedopatrzenia, szlifując głowice cylindrów lub sam blok, a następnie instalując uszczelkę głowicy cylindrów o poprzedniej grubości. Jeśli nie chcesz umrzeć silnika, stopień sprężania powinien być traktowany bardzo poważnie. Należy pamiętać, że detonacja silnika może wystąpić podczas upałów lub w pewnym zakresie obrotów. Kąt sprężania. Zbyt wczesny kąt może prowadzić do pasożytniczego ciśnienia w niektórych miejscach komory spalania, co doprowadzi do spontanicznych eksplozji. Nieprawidłowy stosunek paliwa do powietrza. Detonacja silnika może wystąpić zarówno w przypadku zubożonej mieszanki, jak i nadmiernego wzbogacenia. Sadza w komorze spalania.
Tworzenie się osadów sprzyja przyczepianiu się cząstek, które nie opuszczają komory spalania po suwie wydechu. Utrzymując wysoką temperaturę, przyczyniają się one do wystąpienia detonacji w cylindrze. Duża ilość sadzy prowadzi do wypełnienia efektywnej objętości komory spalania, co może prowadzić do detonacji. Metody kontroli. Biorąc pod uwagę powyższe przyczyny detonacji, należy monitorować stan układów zasilania i zapłonu, a także pamiętać o zasadach doboru benzyny. Najważniejsze składniki paliwa: izooktan i heptan. Izooktan, w przeciwieństwie do heptanu, jest wyjątkowo odporny na detonację. To właśnie stosunek izooktanu do heptanu nazywany jest liczbą oktanową benzyny. Dla większości kierowców wybór paliwa to I dziewięćdziesiąt dwa lub I dziewięćdziesiąt pięć. Stosunek ten wynosi dziewięćdziesiąt pięć lub dziewięćdziesiąt dwa, na przykład dziewięćdziesiąt dwa procent izooktanu i osiem procent heptanu. Samochód należy tankować wyłącznie benzyną zalecaną przez producenta. Na rynku można znaleźć Octane Corrector lub Octane Booster. Celem tych produktów jest zwiększenie odporności paliwa na detonację. Wśród innych zaleceń jest to okresowe zwiększanie obrotów silnika do wysokich obrotów, ciągła jazda w napięciu lub praca silnika w zakresie do dwa tysiące kilometrów prowadzi do przyspieszonego tworzenia się osadów węglowych. Konsekwencje. Główne awarie obejmują spalenie lub częściowe stopienie tłoka z powodu nienormalnie wysokich temperatur. Przegrody między pierścieniami mogą również pęknąć. Wyeliminowanie usterki pomoże w kosztownym remoncie. Przyspieszone zużycie cylindra. Detonacja niszczy film olejowy na ściankach cylindra, co prowadzi do suchego tarcia tłoków. Wypalenie zaworów wydechowych. Przegrzanie silnika. Wzrost temperatury turbiny, co może prowadzić do jej awarii. Wysoka temperatura ścianek cylindra i tłoka wymaga, aby pierścienie przewodziły przez nie więcej ciepła. Zbyt wysoka temperatura ma szkodliwy wpływ na elastyczność pierścieni. Stopienie elektrody. Sytuacja ta jest rzadka i zdarza się tylko w skrajnie zaniedbanym stanie. Dla tych, którzy lubią oszczędzać pieniądze. Jeśli tankujesz nowoczesny samochód benzyną dziewięćdziesiąt dwa, mając nadzieję na zaoszczędzenie pieniędzy, będziesz mile zaskoczony informacjami o układzie zapłonowym silnika wtryskiwacza. Rejestrując wystąpienie detonacji, E C U cofa czas zapłonu. Takie działania pomagają wyeliminować detonację, ale prowadzą do utraty właściwości dynamicznych samochodu. W związku z tym wzrasta zużycie paliwa, co niweczy wszelkie próby zaoszczędzenia pieniędzy. Tunery.
Należy również uważać na obliczenia podczas doładowywania silnika. W szczególności silniki z turbodoładowaniem zbudowane nieprawidłowo są podatne na detonację. Problem ten nie omija jednak atmosferycznych silników spalinowych. Na krajowych rynkach są fani instalowania szesnastozaworowych głowic cylindrów w silnikach z ośmiozaworowymi tłokami. Wielu nawet nie podejrzewa, że szesnastozaworowe silniki W A S mają chłodzenie olejowe tłoków. Dlatego instalacja tylko głowicy cylindrów jest obarczona wzrostem temperatury w cylindrze. Jazda pod obciążeniem. Jazda w napięciu to jazda pod obciążeniem na wyższym biegu. Dzieje się tak, gdy kierowca gwałtownie dodaje gazu, będąc na nadbiegu, gdy prędkość obrotowa silnika nie przekracza dwa tysiące pięćset tysięcy. Taka sytuacja może być sprowokowana przedłużającym się wznoszeniem, w którym kierowca nie zmniejsza prędkości, ale mocniej naciska pedał. Jazda w napięciu, zwłaszcza na turbodoładowanym silniku o małej pojemności, stwarza korzystne warunki do detonacji. Dlatego lepiej unikać takiego sposobu jazdy. Czujnik detonacji. To właśnie ten czujnik wykrywa obce częstotliwości rezonansowe w cylindrze. Na podstawie odczytów czujnika detonacji E C U podejmuje decyzję o skorygowaniu kąta wyprzedzenia zapłonu. Jeśli silnik jest w dobrym stanie, a w zbiorniku znajduje się odpowiedni rodzaj paliwa, uszkodzenie czujnika nie doprowadzi do detonacji. Po prostu teraz E C U nie będzie w stanie odpowiednio zareagować na pojawienie się takiego negatywnego zjawiska. A WordPress komentar Hello World.